Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maruzel i dzisiaj podyskutujemy sobie o tym, czy to już jest czas dla Fakera. Czas, w którym powinien polecieć do Ameryki i w zasadzie odcinać kupony od swojej kariery. Zapraszam. Na samym wstępie, na szybciutko, klasycznie, jeśli doceniacie moją pracę i podobają Wam się moje materiały, to zostawcie subka, łapkę, dzwoneczek oraz miłość na innych socialach, linki w opisie. A teraz już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. W momencie, kiedy to nagrywam wczoraj, dosłownie osiemnaście godzin temu, Alejandro Gomis, albo Gomi chyba tak to się czyta, zwany jako Anonimotum, czyli w zasadzie redaktor Blix G G, dodał kłódkę do swojego poprzedniego posta na Twitterze, w którym opisał, że Faker eksploruje opcje z wielu regionów, w tym z Ameryki. I to wraz z moim montażystą, który w zasadzie podrzucił mi ten temat i powiedział, że mógłbym w sumie o tym nagrać, zainspirowało mnie do tego, żeby w zasadzie zastanowić się, czy to już jest ten moment w karierze Fakera, żeby faktycznie zmienić region, żeby polecieć do Ameryki i oczywiście zarobić kupę szmalu, ale jednocześnie obniżyć swoje w zasadzie oczekiwania i swoje wyniki sportowe do tego stopnia, że być może jego drużyna nie wyszłaby nawet z grupy Worldsów, o ile oczywiście by się na nie dostała. I żebyśmy mieli tutaj na samym początku jasność, uważam, że ta kłódka w tym tweetie oznacza, że Faker raczej jest zlokowany w T jeden. Podejrzewam, że gdyby był zlokowany gdzieś indziej, Alejandro Gomi rzuciłby od razu tę bombę i powiedział: słuchajcie, jednak T S M. Jednakowoż chciałbym się raczej tutaj zastanowić nad tym, czy w zasadzie to byłby nawet w czystej teorii dobry moment dla Fakera, żeby polecieć do Stanów. I uważam, że nie. Wydaje mi się, że żeby Faker chciał polecieć do Ameryki, tak faktycznie chciał, chciał, to musiałby mieć dwie motywacje. Pierwsza to jest motywacja związana z pieniędzmi, z pieniędzmi, których na pewno zarobiłby dużo z takiego transferu. Niemniej jednak Faker jest absolutnym celebrytą w Korei i wątpię, żeby kwestie finansowe były tu czymś, co mogłoby przeważyć szalę na jedną bądź drugą stronę. Faker występuje w reklamach, Faker jest uwielbiany i Faker będzie prawdopodobnie występował w wielu variety showach, będzie miał pozycje trenerskie, może do końca życia sobie siedzieć w Korei i być milionerem. Druga motywacja natomiast to mogłaby być w pewien sposób motywacja misyjna. Musiałby mieć poczucie misji, że chciałby z jakiegoś powodu usprawnić region amerykański. Trochę na modłę CoreJJ'a, czyli świetny gracz, gracz z wieloletnim doświadczeniem, z ogromnymi sukcesami, akurat w przypadku Fakera trzykrotny zdobywca Worldsów i dwukrotny wicemistrz, musiałby mieć poczucie, no dobra, to teraz ja przelewam całe swoje serce w ten region i chcę, żeby wszyscy gracze, którzy występują na proscenie, kolektywnie byli lepsi. I tak jak CoreJJ, Organizowałby in-house'y, przekazywałby wiedzę, coachowałby i tak dalej, a w coachowaniu ma doświadczenie, bo w pewnym momencie był w zasadzie grającym coachem dla drużyny T jeden. Teraz się oczywiście to zmieniło i już jest potwierdzone, że w T jeden będzie Bengi, czyli też wieloletni współpracownik i przyjaciel Fakera, ale Faker miał okres, w którym był coachem i graczem jednocześnie i wydaje mi się, że z takim mentalem musiałby jechać do Ameryki. Pytanie tylko, dlaczego Faker chciałby all of a sudden usprawniać rynek amerykański, usprawniać scenę amerykańską? Wydaje mi się, że nie ma to sensu, aczkolwiek może właśnie byłoby to w pewien sposób jakieś combo. Combo pieniędzy i combo posiadania w pewien sposób misji. Bo jeśli spojrzymy na karierę Fakera, no to gość w zasadzie w LoLu osiągnął już wszystko. Tak jak wcześniej wspomniałem, trzy mistrzostwa oraz dwa wicemistrzostwa to są wyniki, którymi nie może poszczycić się żaden inny gracz w tym momencie historii League of Legends. Ale właśnie, na samym początku powiedziałem, że uważam, że Faker nie powinien polecieć do Ameryki i nie chodzi mi tutaj tylko o kwestię przywiązania, że Faker jest tak naprawdę twarzą L C K, że jest Koreańczykiem, więc lepiej by było, żeby został w Korei, że po prostu myślę, że znakomita większość community, a w zasadzie nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że poniekąd całe community lolowe jest fanklubem Fakera, no bo jak tego gościa nie kochać z takimi osiągnięciami, z tak długą, już prawie dziesięcioletnią karierą, usłaną w zasadzie sukcesami na niemalże każdym kroku. Wiadomo, że miał gorsze okresy, miał gorsze lata. Gość jest absolutnym goatem Ligi Legend i jest to niepodważalny statement. Ale uważam, że nie powinien lecieć do Ameryki albo w ogóle nie powinien zmieniać swojego regionu z jednego bardzo istotnego powodu. Generalnie wydaje mi się, że była taka ogólna opinia o Fakerze, że to już jest, wiecie, trochę dinozaur, że to już jest trochę dziadzio, że on teraz będzie grał takimi bardziej utility pickami na zasadzie Lissandra, Galio, nie będzie stompował linii, ba, będzie możliwe nawet, że przegrywał trochę te linie, ale gość jest tak dobry w makro i tak będzie dużo dawał utility teamowi, że po prostu teamek go trochę poniesie, ale on też swoimi decyzjami na mapie poniesie teamek, więc jest to taka transakcja wiązana. Ale Faker pokazał na tych mistrzostwach świata, że wcale tak nie jest, albo można powiedzieć, że nie musi tak być. Najczęściej pikowanym czempionem przez Fakera na tych mistrzostwach świata była Akali. Akali, która jest bardzo mechanicznym pikiem i oczywiście drugim most pick czempionem jest chociażby Viktor, więc tu już jeśli chodzi o kwestie mechaniczne jest poprzeczka zawieszona nieco niżej, ale Akali Fakera może to nie była Akali Zeki, ale stała na absolutnie światowym poziomie. I oprócz tego w wielu meczach widzieliśmy, że nadal gość ma te mechaniki na najwyższym poziomie. Te dodge, te mikromovementy, ten refleks w klikaniu speli, te momenty, które on wyłapywał na klikanie szufli Azira, świadczą o tym, że Gość nadal może być najlepszym midlanerem na świecie i był tak naprawdę jedną mapę od tego, żeby przypieczętować ten tytuł. I oczywiście można się tu kłócić, że to, że wygrywasz Mistrzostwa Świata, nie znaczy, że jesteś najlepszym graczem na danej pozycji. W sensie na papierze w sumie znaczy, bo jesteś mistrzem świata. Ale można stwierdzić, że oczywiście gdybyśmy porównali performance Zeki z całych mistrzostw i Fakera z całych mistrzostw, no to powiedziałbym, że bezdyskusyjnie Zeka miał lepszy turniej, mimo tego, że Faker też miał świetny turniej. No ale właśnie, te Mistrzostwa Świata pokazały, że Faker nadal może rywalizować z tymi znacznie młodszymi rywalami na najwyższym poziomie. Jest w stanie to robić, nadal ma mechaniki, nadal ma micromovement i nadal widać, że w tym gościu istnieje ten głód rywalizacji i ten głód sięgania po kolejne trofea. To jest moim zdaniem najważniejsze. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak Faker przegrał Mistrzostwa Świata, finał Mistrzostw Świata w dwa tysiące siedemnastym roku, to gość absolutnie zbreakdownował, w takim sensie, że totalnie się rozpłakał i był w zasadzie w rozsypce, gdzie można by było sobie pomyśleć, że kurde, Faker, daj spokój, to byłby już twój, który, czwarty tytuł? Kto to by w ogóle zliczył? Dlaczego ty się tak przejmujesz? Już i tak wygrałeś trzy razy, pobiłeś wszelkie rekordy. Do tego dnia w zasadzie, do dnia, w którym nagrywam ten odcinek, nikt nie zgarnął trzech mistrzostw świata poza Fakerem. Gość ma rywalizacyjny mental na najwyższym poziomie i chce sięgać po te trofea, i chce sięgać po te tytuły. I widać było też w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli pięć lat od tego przegranego finału Mistrzostw Świata w dwa tysiące siedemnastym, że nadal go to rusza, że nadal, mówiąc kolokwialnie, był rozjebany po tym, jak przegrali ten finał. Oczywiście nie tak jak Keria, ale nadal widać było, że targały nim emocje, że był naprawdę w rozsypce. I uważam, że ten głód, głód kolejnych sukcesów, który nadal jest w tym gołcie Ligi Legend, połączony z mechanikami, z mikromovementem i z makro, które stoją na absolutnie najwyższym poziomie na całym w zasadzie świecie, sprawiają, że Faker powinien nadal być w L C K, w zasadzie nadal zostać z T jeden, nadal zostać w tym samym składzie, nadal być twarzą swojej organizacji i autorytetem dla młodszych kolegów i spróbować wygrać Mistrzostwa Świata po sześciu latach przerwy za rok, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. I szczerze uważam, że jest to prawdopodobne. Nie takie na zasadzie, że dziewięćdziesiąt procent Faker wygrywa Worldsy, ale jest na to szansa, gdzie wydawało się, że od tego dwa tysiące siedemnastego to już jest trochę równia pochyła i szanse na to, że Faker kiedykolwiek jeszcze w swojej karierze sięgnie po tytuł, są niemalże zerowe. No może nie zerowe, ale pewnie nie przekraczają dwudziestu procent. I nagle po tych wszystkich latach, po latach, w których Faker czasami nie kwalifikował się na Worldsy, albo najlepsze co osiągał to półfinał Worldsów, półfinał tego turnieju, Wbija z buta do finału i był jedną mapę od dokonania czegoś w zasadzie niemożliwego. Od sięgnięcia po kolejny tytuł po sześciu latach od wygrania poprzedniego tytułu, bo poprzedni tytuł Faker wygrał w roku dwa tysiące szesnastym. Reasumując, uważam, że jest to, i to jest w zasadzie paradoksalne, co powiem, bo Faker jest w moim wieku, czyli ma dwadzieścia sześć lat, ale jest to za wcześnie dla Fakera, żeby lecieć do Ameryki czy zmieniać region, bo uważam, że nadal może sięgać po trofea i nadal może wygrać Mistrzostwo Świata, a wydaje się, że to jest nadal niezmienny cel GOATA Ligi Legend, jakim jest Lee Sang-hyeok. I to by było na tyle, moi drodzy. Dajcie znać, czy się zgadzacie. Jak zawsze zachęcam do dyskusji w komentarzach i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.